Już 17 listopada 2023 roku o godzinie 19 w Filharmonii Kameralnej imienia Witolda Lutosławskiego w Łomży prawdziwa muzyczna uczta. Aleja Rocka to wspaniałe międzynarodowe przedstawienie, które zgromadziło na jednej scenie orkiestrę symfoniczną, solistów, chór i tancerzy z Ukrainy oraz polski zespół rockowy Żuki, który obchodzi swój jubileusz 35 lat razem na scenie. Oto muzyka, aleja największych rockowych przebojów, między innymi zespołów The Beatles, Queen, Led Zeppelin, Tina Turner, AC/DC nie tylko zabrzmi, ale przemieni się w spektakl do oglądania. Każdy z widzów będzie miał możliwość włączenia się w ten niezwykły performance, unosząc się na rockowej fali świetlnej i dźwiękowej, zanurzy się w oceanie muzyki. Tak, jak szybko zmieniają się światła na scenie, tak będą przed nami migotać, błyszczeć i rozświetlać się emocje, wrażenia i uczucia. Wszyscy widzowie staną się uczestnikami niesamowitego show z nowoczesnymi, wizualnymi i świetlnymi efektami specjalnymi. A zatem start! Odpalamy reflektory i włączamy mikrofony. Czas na naładowanie energią.